Zobaczcie, Suzuki wskrzesiło D R Z czterysta. Teraz nazywa się D R Z cztery S i S M. Już Wam w skrócie opowiem, o co chodzi. Tak jak w poprzedniej generacji mamy wersję S, czyli Dual Sport, i wersję S M, czyli Supermoto. Tak jak w poprzedniej generacji silniki są identyczne, mają trzysta dziewięćdziesiąt osiem pojemności, jeden cylinder, trzydzieści siedem koni, trzydzieści osiem niutonometrów. Silnik został gruntownie zmodernizowany, mie-, między innymi nowa głowica, nowy dolot, nowy wydech, spełnia normy Euro pięć plus. Niestety ze względu na normy Euro pięć plus ma tutaj takie brzydkie coś. Filtr opalów pali-, oparów paliwa czy coś. Nowy silnik dostał także pełną elektronikę. Mamy manetkę w pełni ride by wire, nowy zegar L C D i uwaga, trzy tryby jazdy oraz kontrolę trakcji w poziomie jeden, dwa i gravel, zarówno dla Dual Sporta, jak i dla Supermoto. Oczywiście, że wersja Supermoto i Dual Sport ma też inne zawieszenie. Tu mamy dwieście sześćdziesiąt milimetrów prześwitu, a tam trzysta milimetrów prześwitu. Tu mamy koła siedemnaście cali z przodu i z tyłu, tam dwadzieścia jeden i osiemnaście. Z paliwem ważą sto pięćdziesiąt jeden kilogramów i sto pięćdziesiąt cztery kilogramy. Dostępność? W połowie roku, w okolicach wakacji. Cena? Jeszcze nieznana, ale Suzuki obiecuje, że będzie odpowiednio dopasowana do rynku, no i do konkurencji.